Gotta show me the money. Yeah. Let's go. Move it, move it, move it.
Pokazywałam ci jego zdjęcie?
Co tam masz?
Patrz, to jest mój pies.
O, jaki słodki. Skąd go macie?
Z takiego stowarzyszenia. I wzięliśmy psa, żeby nas wyciągał z domu.
Są statystyki, które pokazują, że Polacy utknęli w domach i coraz mniej uprawiają sportów. E, natomiast zmieniła się ich główna motywacja. Uprawiają sporty, żeby utrzymać zdrowie psychiczne.
Tak? Już nie dla pięknego ciała i ten?
Nie, nie.
Zdrowy, zdrowej sylwetki?
Dla endorfin, dla poprawy nastroju, dla kontroli tego nastroju.
Aha. To co, pauza? Idziemy pobiegać?
<laughs> Nie, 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 bieganie nie jest dla mnie.
To może rowerem bym pojeździła. Patrz, jak on pięknie wygląda. Ja też bym tak chciała.
No. Przewieziesz mnie?
No pewnie.
Ja bym wróciła do squasha. Kiedyś próbowałam swoich sił na korcie, szło mi fatalnie i bolał mnie nadgarstek.
No to chodźcie, kupimy rakietę.
Ale taką dobrą.
Tak jest.
Tak! Poradźmy się eksperta.
Tak jest.
Jeśli jak ja lubisz się zmęczyć i kochasz rywalizację, to wybierz squasha. Początki powstania tej gry są dość mętne. Było to na początku dziewiętnastego wieku w Londynie, ale albo w więzieniu Fleet, albo w prywatnej szkole dla chłopców Harrow School. Niemniej ten sport szybko zyskał popularność. Boisko do squasha wybudowano nawet na pokładzie Titanica. W dwa tysiące trzecim roku magazyn Forbes uznał, że squash to najzdrowszy sport, bo podczas godzinnej gry można spalić od sześciuset do tysiąca kalorii. Ciężko tu o kontuzję, a świetnie wpływa na wytrzymałość układu krążenia. Nie mogę się doczekać, aż kogoś pokonam. Dominika, załóżmy, że rozmawiasz z totalną amatorką, yy, która chce zacząć grać w squasha, czyli ze mną. Od czego musiałabym zacząć? Yy, jak wybrać rakietę, żeby mnie nie pokonała?
Pierwsza podstawowa zasada, jeżeli ktoś chce zacząć grać w squasha, czyli wybiera się na kort, to dobrze jest się umówić z trenerem, żeby trener wyjaśnił pewne zasady, bo podstawową rzeczą na squashu jest zasada bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Trener też pomoże dobrać sprzęt.
Właśnie jaką rakietę powinnam wybrać?
Zawsze dla początkujących graczy dobrą rakietą jest rakieta, która nie jest zbyt lekka, ponieważ trzeba czuć w ręku, że jednak coś trzymamy.
Mhm.
I nie mając dobrej techniki gry, lepiej, żeby właśnie ta rakieta coś ważyła, bo będzie nam łatwiej wygenerować siłę w uderzeniu.
Okej. To nie jest tak, że zamach będzie trudniejszy?
Natomiast też ważne, dlatego właśnie też nie może to być zbyt ciężka rakieta, tak trzeba wybrać coś odpowiedniego, mniej więcej około tam sto dwadzieścia do stu trzydziestu gram będzie odpowiednia.
Mhm. A mogę zobaczyć? To jest twoja rakieta?
Proszę.
To jest super lekkie.
To jest,
To naprawdę waży... Nie sądziłam, że rakiety będą aż tak lekkie.
to jest dużo lżejsza rakieta niż rakieta,
sto czterdzieści gramów.
Mniej niż kostka masła.
Nie niż kostką masła.
<laughs> niż kostka masła, tak.
Kostką masła da się grać?
Tak.
E, to jest rakieta, to jest rakieta dla <laughs> bardziej zaawansowanych graczy już, mm, bo tak jak mówiłam, no troszeczkę jest lżejsza, ale, ale przyjemnie się nią odbija.
Oddaję. Aha. Mhm.
Natomiast w squashu bardzo ważną, ważnym elementem w dobie-, doborze rakiety jest, czy balans jest na główce, czy na rączce. To jest może bardziej zaawansowana sprawa, natomiast u początkującego gracza dobrze jest, żeby jednak rakieta na główkę miała balans, żeby czuć, że coś się ma w ręku.
Okej. A co to znaczy? Tam jest środek ciężkości, czy...
Tak, środek ciężkości jest bardziej na główkę, więc tak jak mówiłam, będzie łatwiej, e, uderzyć piłkę mocniej, żeby piłka do nas wróciła.
Mhm. Okej.
Ponieważ na początku nie mamy dobrej techniki, no więc, e, to jest ważne, żeby jednak ta technika też trochę rakieta nam pomagała w tym.
Coś jeszcze? Nie wiem, rozmiar główki, bo widziałam, że są naprawdę bardzo różne te rakiety.
E, one, m, jeżeli chodzi o wielkość główki, niewiele co się różnią i to nie należy się tym sugerować.
Mhm. Okej.
Czasami się różnią kształtem, to znaczy ta rakieta jest bardziej okrągła, są takie, które mają, y, naciąg bardziej schodzący w dół. Natomiast to też jest kwestia indywidualna i dla bardziej już zaawansowanych graczy, jak już pogramy chwilę, będziemy wiedzieli, mm, w którą drogę iść, co nam bardziej odpowiada, jaka waga, jaki balans, jaki kształt.
Mhm.
Są różne kolory, e, można sobie wybrać owijkę, e, różową, jeżeli ktoś lubi, e, więc na początek, e, też nie należy zbyt za bardzo się zastanawiać nad rakietą.
Mhm.
Jakakolwiek będzie, będzie ok, trzeba pójść na kort i spróbować.
Proszę, pokaż, jakie są promocje.
No proszę cię bardzo.
Co tutaj teraz ma być?
Takie są.
Co je, co jest dobrego dla nas?
<laughs> Wiesz co? Ja bym poszukała najpierw rakiety.
Dobrze, dobrze.
Dobra? Bo Dominika mówiła, że ona powinna być lekka, yy, mieć te sto trzydzieści do stu czterdziestu gramów i ciężar, balans na główkę.
Tak. Tak, i ciężar na główkę, że dla... A pokaż proszę tę y, seledynową.
No proszę. Fajny kolor, no.
No ładna, ładna, ładna.
Ale jest za ciężka. To na zawody.
Dobra.
Za miesiąc. <laughs> Radical mnie trochę przeraża.
<laughs> Bierz Extreme.
Bo kolor.
Tak, piękny kolor.
Mhm.
Pasuje do ciebie. Taki mocny charakter.
Prawda? Zwierzęcy.
sto trzydzieści pięć gramów.
Temperamentny. sto trzydzieści pięć gramów i balans na główkę, czyli chyba o to chodziło, nie?
Tak.
Dobra.
Podoba ci się?
Bardzo. Brać dwie?
Nie, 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 dzięki.
Nie.
Ja zostanę przy rowerach.
Wiesz co, dobrałabym sobie do tego jakiś strój. Pokaż, co mają dla kobiet.
Kobieta, odzież damska,
Tutaj koszulki.
koszulki i topy. Proszę bardzo.
No, bez rękawów, nie?
Ładny kolor.
O, tutaj coś jest. Y, można dołączyć do klubu. Zarejestruj się w aplikacji i zgarniaj zniżki.
Robimy to.
Robimy to!
<laughs> Pewka.
Pewnie.
Okej, mam to.
Dobra, mamy to. Chcesz poszukać czegoś dla siebie?
Tak, tak, tak. Muszę rower sprawdzić. Pokaż. Rowery. Dziecięce, elektryczne, górskie, miejskie, turystyczne.
Elektryczne. Ojej, duży wybór, co?
Myślę, że ja bym chciała jednak je zobaczyć na żywo.
Rower jest jak superbohater. Niczym Clark Kent po cichu robi świetną robotę. Dzięki niemu nie stoisz w żadnym korku, a wręcz przeciwnie, po mieście jeździsz czasem szybciej niż samochodem. Chińczycy to wiedzą. Tam nawet sześćdziesiąt procent wszystkich podróży miejskich odbywa się rowerem. Dzięki rowerom ludzie są zdrowsi. Rower poprawia kondycję fizyczną, zmniejsza ryzyko zawału, a szybka jazda na rowerze wydłuża życie nawet o pięć lat. Jest bardzo ekologiczny. Nie emituje żadnych zanieczyszczeń, usterki zdarzają się niezwykle rzadko, więc zostawia niewielki ślad węglowy. W Polsce mamy coraz więcej ścieżek. Nasza najdłuższa trasa to wschodni szlak rowerowy. Ma dwa tysiące siedemdziesiąt jeden kilometrów, prowadzi przez pięć województw i pięć parków narodowych. Nie ma na co czekać, wsiadam na rower. Cześć!
Cześć.
Chciałabym sobie kupić rower, ale tutaj jest bardzo dużo rowerów i ciężko mi się zdecydować. Podoba mi się niebieski, ale kierowanie się kolorem myślę, że jest groźne i jednak wolałabym jakieś inne parametry wziąć pod uwagę. Jakie są typy rowerów i, i czym się kierować, wybierając rower?
Jasne. Kierujemy się głównie swoją potrzebą, gdzie chcemy jeździć tym rowerem.
Mhm.
Tu mamy przed nami ten niebieski rower, który ci się spodobał. To jest M T B męski. On jest głównie do terenu.
Aha.
Więc gdybyś chciała tylko po lesie, zaszyć się w lesie, to jest świetny rower.
Na grzyby.
Na grzyby.
Czyli nie kierujmy się
Na grzyby.
<laughs> Dokładnie na grzyby.
intuicją.
<laughs> Na grzyby, spoko.
Dobra. Tutaj mamy rower crossowy. Na nim się jedzie szybciej po ulicy, ale też możemy wjechać śmiało, śmiało w teren.
Tego szukasz?
Nie, nie, no szybko muszę do ciebie dojechać.
To
<laughs>
Dzwonisz, dzwonisz i ja jestem.
jest sporo kilometrów, no.
A czego byś potrzebowała?
Yy, chcę jeździć tak, głównie po mieście.
Mhm.
Yy, tak do codziennego użytku. Pojechać tym rowerem yy, na zakupy, do Pauli, yy, do pracy, ale też wybrać się na działeczkę, wybrać się za miasto.
Na działeczkę.
Mhm. Czyli mamy tutaj dwa do wyboru. Mamy rower miejski, ewentualnie rower trekkingowy.
Mhm.
I z tego opisu, który mi podałaś, ten to rower trekkingowy zdecydowanie bardziej się sprawdzi.
Bo?
Mhm.
Ze względu na to, że tutaj mamy z przodu amortyzator, tutaj nie mamy.
Aha.
Czyli już te wszystkie trzęsienia na pewno na dołach cię nie wytrzęsie tak ostro.
Okej, okej.
E, dodatkowo mamy bagażnik, no i co najważniejsze, dużą ilość przerzutek, czyli dwadzieścia jeden przełożeń.
Mhm.
Co nam to daje? Pod każdy teren możemy podjechać, nie schodząc.
Czyli pod górkę w ogóle y, śmiało wjadę.
Na spokojnie, nawet jeżeli to będzie piaszczysta górka, to też podjedziesz.
Super.
Śmiało też jak się razem spotkacie, to możecie razem jeździć na tym rowerze.
Na bagażniku?
<laughs> Tak.
Dobra.
To brawo!
Tadam! Jestem.
Bez wywrotki!
Udało mi się. Bardzo fajnie ten rower jeździ. Znaczy super mi się jechało. Tak bardzo płynnie i ten rower jest taki zwarty. Tam się nic nie, nie, nie rusza.
Nie rusza.
Siodełko jest trochę za nisko i to, to, to mi nie, nie pasowało.
Aha.
Tak, no tutaj siodełko też trzeba dopasować do siebie po prostu.
Jak to się robi?
E, siadamy na rowerze, stawiamy śródstopie na pedale
No. Proszę bardzo.
i w tym momencie się podciągasz do góry.
I?
I to jest właśnie wysokość, na którym
Aha.
A ja podciągam siodełko.
powinnaś mieć siodełko.
Czyli co, jakieś pięć centymetrów?
O, pięć, coś koło tego na pewno.
Mhm.
Czujesz, to prawie mój rower, także już sama to zrobię.
A kierownica jest dobrze dopasowana do Gosi?
E, tak, je, jeżeli jest ci wygodnie teraz jechać e, na tej kierownicy, to jest ok. Oczywiście możemy ją pochylić bardziej w twoją stronę.
Jest okej.
Jest ok.
Tak? Tak powinno być.
I jestem taka, aha, tak, tak, tak.
Mhm.
Jestem taka wyprostowana. Tak się czuję, że ten kręgosłup tam naprawdę tak
Mhm.
Ech,
rów, równiutko.
Odpoczywa teraz.
niteczka.
Tak, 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 super.
Mhm.
Jeszcze potrzebuję kask.
Kask.
Koniecznie chciałam kupić kask, no.
Jasne, to zapraszam do kasków.
Super. A ten? Jak w tym wyglądam?
Ślicznie. Taki miętowy orzeszek.
No podoba mi się właśnie, że jest takim ładnym orzeszkiem.
No. Fajny.
Fajny.
Świetny.
Bardzo mało na kształt. Świetny.
Ale nie na ten rower.
Nie?
Aha.
Dlaczego?
No tutaj to jest kask bardziej na skatepark.
Aha.
Może popsuć ci bardzo fryzurę.
O nie.
<laughs>
<laughs> Spoko. No dobrze, to opowiedz mi o kaskach rowerowych w takim razie.
Jasne, tutaj mamy kaski M T B i szosowe. Wszystkie z tych kasków są regulowane, jeśli chodzi o średnicę, więc śmiało możemy sobie dobrać do swojego rozmiaru głowy.
Mhm.
Obwodu fryzury, właśnie.
Obwodu fryzury, <laughs> dokładnie.
To może ten przymierzę.
A ten dużo zasłania na czole. To
Mhm.
Tak?
dobrze.
Bardzo chroni.
Dobrze założyłam?
Bardzo chroni.
Dobrze wyglądam?
Świetnie.
No to super.
No i mamy...
Wyglądasz na bardzo chronioną.
Bardzo <laughs> bezpiecznie. Ale wiesz co, o to chodzi? Nie, ja chcę się czuć bezpiecznie na rowerze.
Szybszy rower, lepszy kask.
Tak.
No i jeszcze zapięcie by się przydało, żeby nie ukradli.
Tak, a bezpieczeństwo. Dobra.
No, no.
Pierwsza propozycja.
Tak jest.
Lekkie, średnio bezpieczne.
Aha.
Okej.
Druga propozycja.
To dalej.
Trochę cięższa i jeszcze mniej bezpieczna.
Aha.
Naprawdę?
Tak, no tutaj łańcuch łatwiej nam przeciąć.
Aha.
Trzecia pozycja. Ciężkie, ale turbo bezpieczne.
Pokażę, jak ciężkie.
Pokaż, na... ciężki jest? No trzymaj.
Co one porównywalne z tym, ale jeśli daje więcej bezpieczeństwa.
No od tego jest cięższy, ale jeśli daje więcej bezpieczeństwa, to chyba mamy zwycięzcę. Do kasy!
Do kasy.
Come on. Show me the money. Yeah. Cause it feels good right now. Yeah.
Paula!
Gośka! Ej, czekaj na mnie!
Yeah. Come on.